Witam. Dzisiaj chciałbym zaprezentować kilka przydatnych funkcji programu Microsoft Office Excel dwa tysiące trzy tym, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z tym programem. Na początku zacznijmy od powielania komórek i tworzenia ciągu liczbowego, co zaoszczędzi nam wiele czasu potrzebnego na przepisywanie, gdy wystarczy zastosować prostą metodę. Aby powielić zawartość jakiejkolwiek komórki, dajmy na to piątki, należy zaznaczyć komórkę, a następnie najeżdżając na prawy dolny róg powinien pojawić się taki krzyżyk. Należy chwycić w tym miejscu, a następnie przeciągając, przeciągając go możemy otrzymać kopię tej komórki. Tworzenie ciągu liczbowego to również banalna sprawa, którą wykonuje się analogicznie. Piszemy pierwszy element ciągu, następnie wciskamy przycisk kontrol oraz najeżdżając na prawy dolny róg komórki przesuwamy ciąg, w którym kierunku ma się poruszać. Teraz, przechodząc do korzystania z funkcji, zaprezentuję Wam kilka najbardziej popularnych oraz przydatnych funkcji, mianowicie sumę, średnią, wartość maksymalną, wartość mi-, minimalną, zaokrąglenie oraz podstawowe wykorzystanie funkcji jeżeli. Mam nadzieję, że pomoże to Wam zrozumieć ich użycie oraz zachęci do poznawania większej ilości możliwości, które udostępnia nam ten program. Prostym sposobem ich nauki jest korzystanie z pomocy zamieszczonej w programie. Aby zaprezentować użycie funkcji sumy, średniej, wartości maksymalnej oraz wartości minimalnej, posłużę się jednym przykładem. Przyda nam się do tego parę produktów oraz ich ceny. Mając już kilka produktów oraz ich ceny, możemy przejść do wstawiania funkcji. Pierwszą z naszych funkcji jest funkcja sumy. Funkcję można wstawiać na dwa sposoby. Ręcznie, poprzez wpisanie znaku równa się, następnie nazwania funkcji oraz wskazanie jej zakresu, lub korzystając ze specjalnego symbolu wstaw funkcję. Klikamy ten symbol, wyszukujemy funkcję, którą potrzebujemy, w tym przypadku jest to suma.
Następnie przy, przyciskając ten przycisk wybieramy zakres, jaki ma obejmować funkcja. Po kliknięciu OK widzimy, że obie funkcje działają tak samo poprawnie. Kolejnym naszym krokiem jest poznanie funkcji średniej, wartości maksymalnej oraz wartości minimalnej. Postępujemy analogicznie. Wybieramy komórkę, w której ma znajdować się funkcja, wciskamy klawisz Wstaw funkcję, wyszukujemy interesującą nas funkcję, w tym przypadku jest to średnia. Wybieramy zakres, jaki ma obejmować funkcja oraz otrzymujemy wartość, która jest średnią tych wszystkich liczb. Następnie pragniemy sprawdzić, który produkt jest najdroższy. Wybieramy przycisk Wstaw funkcję, szukamy funkcji, wybieramy zakres i możemy zauważyć, iż największą wartość posiada produkt trzeci. Jest to bardziej przydatne przy większej ilości danych. Następnie w taki sam sposób możemy sprawdzić, który z produktów jest najtańszy. Wyszukujemy interesującą nas funkcję, klikamy OK, wybieramy zakres funkcji i widzimy, iż najtańszym produktem jest produkt czwarty. Teraz przejdźmy do funkcji zaokrąglij. Liczby można zaokrąglać zarówno do wartości całkowitych, jak i dziesiętnych. Gdy mamy jakąś złożoną liczbę, na przykład pięćset dwanaście i osiem tysięcy trzysta dwadzieścia pięć dziesięciotysięcznych, dobrze by wyglądało, jakbyśmy ją zaokrąglili. Można to zrobić na wiele sposobów. Wybieramy komórkę, w której ma znajdować się zaokrąglona liczba. Wybieramy przycisk Wstaw funkcję, szukamy funkcji zaokrąglij, wybieramy ją. Następnie wybieramy liczbę, która ma być zaokrąglona oraz w polu liczba cyfr wpisujemy, do której wartości ma być zaokrąglona. Wpisując zero, zostanie zaokrąglona do liczb całkowitych.
Można ją również zaokrąglić w jedną lub w drugą stronę. Ponownie wybieramy funkcję zaokrąglij. Wybieramy liczbę, która ma zostać zaokrąglona i wpisujemy dwa, co znaczy, że ma zostać zaokrąglona do drugiej liczby po przecinku. Liczby można zaokrąglać równo, również w drugą stronę. Wciskamy wybierz funkcję, zaokrąglij, wybieramy liczbę, która ma być zaokrąglona i wpisujemy minus jeden, co oznacza, że ma być zaokrąglona do pełnych dziesiątek. OK. Dalsze zaokrąglania wykonujemy analogicznie. A teraz przejdźmy do ostatniej już funkcji, mianowicie funkcji jeżeli. Funkcja ta jest przydatna w wielu sytuacjach. Ja wykażę ją na przykładzie uczniów, którzy po napisaniu egzaminu czekają na informację, czy zdali. Mamy kilka podstawowych danych, paru uczniów oraz ich wyniki w procentach. czterdzieści procent, trzydzieści pięć procent, siedemdziesiąt procent oraz osiemdziesiąt osiem procent. Oni nie znają wyników, a nauczyciele stosują prostą funkcję, aby sprawdzić, czy uczniowie zdają, czy nie, bez sprawdzania każdego po kolei. Wybieramy kolumnę oraz komórkę, która nas interesuje. Wciskamy przycisk Wstaw funkcję. Wybieramy funkcję jeżeli i mamy przed sobą okno, w którym widzimy tekst logicz-, test logiczny. Yy, zakładamy, że aby zdać egzamin, należy zdobyć czterdzieści procent lub więcej. W takim razie wybieramy komórkę, którą chcemy sprawdzić. Wpisujemy znak większy bądź równy. Należy pamiętać o tym, iż znak równości stawiamy potem i wpisujemy czterdzieści procent. Wartość, jeżeli prawda, wpisujemy wartość, dla której te argumenty są prawdziwe, więc wpiszemy, że uczeń zdał. Natomiast dla fałszu wpisujemy, iż uczeń nie zdał.
Naciskamy teraz przycisk OK i w prosty sposób widzimy już uczeń pierwszy zdał egzamin. Kopiowanie funkcji jest tak samo proste jak kopiowanie komórek. W takim razie stajemy w prawym dolnym rogu komórki, przyciskamy, przeciągamy tak daleko jak chcemy i sprawdzamy, iż funk- dla funkcji zmieniają się odpowiednio y, komórki odpowiadające uczniom. To już wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do korzystania z programu Microsoft Office Excel dwa tysiące trzy.